Jak zdążyliście się zorientować z pierwszego odcinka, pochodzimy z Krakowa, a Kraków posiada swoją legendę o smoku wawelskim. W tym odcinku jednak będzie o innym smoku, bo o tym, który dostarczył nam Nokian Polska i zajmiemy się tym autem w terenie. Sprawdzimy, co potrafi oraz co potrafią opony, które mamy aktualnie zamontowane na tym samochodzie. W drugiej części tego odcinka zobaczymy, co potrafią rockproofy, czyli opony, które są przeznaczone na bardziej błotnisty teren. Myślę, że będzie zabawy co niemiara, także zostańcie z nami, zobaczymy, co ten kolos potrafi w terenie. Dobra, właśnie dotarliśmy na miejsce, także myślę, że czas najwyższy w końcu sprawdzić, jak ta opona sobie radzi w grząskim terenie. O, muszę to przeskoczyć. Jak sami widzieliście, auto naprawdę daje sobie radę. Jeśli chodzi o moje spostrzeżenia i o te opony, to tam, gdzie jest sypki piasek, naprawdę bardzo fajnie, szybko się oczyszczają. Myślę, że to jest też spowodowane dużą mocą, jaka znajduje się w tym samochodzie, ale tam, gdzie mamy takie grząskie błoto, czyli tą sekcję, tą drugą, gdzie jeździłem, no widać, że to nie jest opona stworzona na błotniste warunki, to nie jest opona idealna na tego typu teren i ona się tam troszkę zapełnia. Na szczęście, jak to mówił Clarkson, wystarczy dać trochę mocy i auto wyjeżdża. My tymczasem kończymy tą część związaną właśnie z Rotivą AT+, z tego względu, że nasi serwisanci czekają na nas w Krakowie i tam właśnie zmienimy te opony na Rockproofy, gdzie sprawdzimy je w tej drugiej części, czy tam te opony będą sobie lepiej dawały radę niż te Rotivy. Różnicę pomiędzy tymi dwiema oponami widać na pierwszy rzut oka. Rockproof ma zdecydowanie większe klocki bieżnika, a odległość pomiędzy właśnie tymi klockami jest zdecydowanie większa. To wszystko ma sprawić, że w tych bardziej błotnistych warunkach opona ta będzie generować większą trakcję, a także będzie lepiej oczyszczać się z błota, które będzie przylepiać się nam do opony. Tak jak w przypadku Rotivy, Rockproof tak samo posiada opony z ścianką aramidową, więc w chwili, gdy jeździcie po jakichś bardziej skalistych terenach, możecie być spokojni. Na pewno ta opona wytrzyma właśnie taką eksploatację.
Przy okazji taka bardzo ważna informacja. Pamiętajcie, że każda opona chwilę po założeniu potrzebuje na starcie wierzchniej warstwy ochronnej. Każda opona jest zabezpieczana specjalnymi olejami i przez pierwsze kilometry powinniście być bardzo ostrożni, bo podczas nagłego hamowania możecie się naprawdę zdziwić i ta droga może się znacząco wydłużyć. Ok. Jeśli chodzi o wynik, to mamy okolice 68 dB. No i zobaczymy sobie, jak to będzie w porównaniu wyglądało do MT-ków, do Rockproofów i będziecie mieli jakiś pogląd na to, które opony jaki hałas właśnie generują. Ok. Urządzenie pokazało nam maksymalnie 69 dB. Średnia wahała się tak w okolicach 68. Ja na pewno to, co muszę powiedzieć, to pasmo, które dostaje się do naszych uszu, to, które słyszymy, no jest takie bardziej irytujące, takie mniej przyjemne, to jest takie charakterystyczne uu, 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 jakby ta opona wyła. No na pewno nie zdecydowałbym się na zakup takiej opony, gdybym bardzo dużo podróżował jakimiś drogami ekspresowymi, ale jeśli zależałoby mi na walorach użytkowych w terenie, to myślę, że jak najbardziej wtedy byłbym w stanie to wytrzymać. Pierwszą różnicę pomiędzy tymi oponami czuć od razu. Zobaczycie, jak pod taką górkę na samym tylnym napędzie to auto podjedzie. Ja jestem w zupełności zszokowany. To, co chciałbym powiedzieć o samej oponie, to w takich bardzo nerwowych sytuacjach, gdy zastanawiałem się, czy ten kolos wyjedzie, ta opona łapała trakcję i wyjeżdżałem z kolejn, które zostały utworzone przez ten samochód po drugim, po trzecim moim przejeździe. Jeśli chodzi o te opony, to oddamy je specjalistom. Ja nie chciałbym tutaj wyrokować, czy to jest idealny produkt, czy on jest naprawdę jakiś o bardzo rewelacyjnych właściwościach, ale w piątek chłopaki z Terenwizji dostaną od nas ten samochód i przetestują właśnie te opony na tym samochodzie.